Cześć, tu Filozof Inwestor. Dzisiaj będzie troszkę taki odcinek filozoficzny o tym, jak moje życie się zmieniło, gdy wprowadziłem Advanced Equity Momentum, o tym, jak ilość czasu drastycznie się zwiększyła, o te 2-3 godziny dziennie. Tak więc zapraszam. Cześć, mam do Ciebie prośbę. Jeśli możesz, daj lajka pod filmem, zasubskrybuj, jeśli zainteresuje Cię ta treść. Zauważyłem, że im większa ilość lajków, tym ten film po prostu ma większe zasięgi, a chciałbym edukować polską społeczność, żeby też uczyli się razem ze mną tej giełdy, jak inwestować. Tak więc dziękuję i zapraszam do odcinka. Więc dzisiaj chciałbym powiedzieć o tym, jak się w sumie zmieniło moje życie przez tą strategię. Tak jak wcześniej interesowałem się giełdą, analizowałem spółki, chciałem się dowiedzieć jak najwięcej i w sumie naprawdę dużo się dowiedziałem o wielu spółkach. Też niektórych z nich przeprowadziłem analizy fundamentalne. Nauczyłem się, jak czytać raporty kwartalne. Obejrzałem wiele filmów na ten temat. I nie żałuję tego, ta wiedza naprawdę się przyda. Być może kiedyś, jeśli wrócę do tej strategii, będę miał więcej czasu, to to zrobię. Ale na ten moment mam też swoje obowiązki w życiu i ta strategia Advanced Equity Momentum dała mi naprawdę duży zastrzyk czasu, który to właśnie poświęcałem na giełdę, na rozpoznanie rynku. Wydaje mi się, że w miarę dobrze mi to szło, nie byłem na minusie przynajmniej, a te spółki, które wytypowałem, no są dobre po prostu, ale jakoś nie mają sentymentu i nie pchało się to do góry, tak? Mowa tutaj o XTB, o Rainbow, o Newagu. Newag akurat jeszcze mam w portfelu, bo wyznaczyło mi tą spółkę ten algorytm, ale jakby to wszystko już jest za mną. Chciałem też powiedzieć, że zmieniam trochę trajektorię, trochę, może nawet mocno, wygląd tego kanału.
jak to będzie wyglądać. Ja nie należę do osób, które tam lubią dużo gadać i w sumie nie chcę być takim farmazoniarzem, tylko lubię mówić konkrety. Podzieliłem się z Wami dużą częścią mojej wiedzy. Możecie zobaczyć w poprzednich odcinkach. Na ten moment będę rzucał filmy rzadziej, raz na miesiąc z update'em sytuacji, czy ta strategia działa, czy nie. I będę rozwijał swój program, bo chcę, żeby on był dobry, żeby dobrze mi służył i będę go dostrajał możliwie jak najlepiej, tak aby minimalizował mój czas spędzony nad tymi wszystkimi obliczeniami, nad wyznaczaniem portfolio. Tak z takich ciekawych rzeczy to chciałbym sobie zrobić takie zestawienie. Tyle, ile realnie zarobiłem kontra symulację programu. Czyli jak już te elementy symulacji programu widzieliście, jak nie, to zapraszam, link u góry, jest odcinek o Filozof Advanced Equity Momentum. Jeśli widzieliście, no to chcę zrobić sobie też taką wizualizację, ale realnych moich zysków, czyli realnie z konta, za ile akcje kupiłem, za ile akcje sprzedałem później po tym kwartale, no i jakie wygenerowało to zyski. I będę chciał porównywać te symulacje z realnymi danymi, które mam w XTB i które będę z XTB importował. Dzięki temu będę mógł zauważyć, czy te symulacje odbiegają mocno od realiów, czy nie. I też czy te moje zyski będą porównywalne. Tak więc zmiany będą takie, że będę wrzucał rzadziej filmiki, raz na miesiąc, z takim statusem. Nie będę chciał pokazywać składu moich portfeli, chyba że z opóźnieniem miesięcznym, czyli jak na przykład miałem teraz rebalancing w lipcu, to pokażę Wam go dopiero w sierpniu, a sierpniowy we wrześniu i tak dalej, i tak dalej. Nie chcę, żeby ktoś kopiował moją strategię, tylko chcę po prostu uświadomić Was, że czasem nie warto spędzać kupy czasu, żeby żeby osiągnąć jakieś zyski. I też większość ludzi, którzy inwestują, nie pokonują rynku. Naprawdę nie pokonują rynku. Ja starałem się bardzo mocno. No nie jestem na minusie, <laughs> uważam to też za sukces. Chociaż chciałem, no mój apetyt był znacznie wyższy. Zobaczymy, jak z tym algorytmem. Historycznie zwroty były wyśmienite. Tak więc no zobaczymy. Mam zamiar pokonać ten WIG20, WIG 80, SWIG 80, MWIG 40, czyli ten WIG 140. No i zobaczymy, jak to będzie w przyszłości. Jeśli chcecie, zostańcie ze mną, zachęcam. Może być to ciekawa opcja. Być może jeszcze wrzucę jakiś pomiędzy odcinek z update'em aplikacji, jak to wygląda, jak sobie zoptymalizowałem moją pracę nad giełdą. I ten czas, ten cały czas chcę poświęcić mojej rodzinie i innym sprawom, bo jest ogólnie w życiu wiele, wiele sfer, którymi się trzeba zająć, zarówno majątkowymi, jak i psychicznymi, duchowymi, fizycznymi. Tak więc tutaj wszystko trzeba wyprowadzić i znaleźć ten taki balans. Jeśli ta strategia zapewni mi zyski przy minimalnym naprawdę wkładzie czasowym, to to jest dla mnie wyśmienita transakcja i wyśmienita opcja. Zawsze w życiu szukałem takich rzeczy, które przy małym wkładzie dają duże zwroty, albo przy takim, no to jest taka efekt dźwigni, tak? I to zawsze się w życiu opłaca. Oczywiście nie zawsze warto iść na skróty. Często trzeba iść przed siebie i walczyć o swoje. I niekiedy ta droga jest ciężka, ale jeśli przechodzimy ciężką drogę, później ta nasza satysfakcja z osiągniętych celów jest bardzo duża. I mam nadzieję, że nie mylę się w tym programie, że te symulacje są prawidłowe. Zresztą ten algorytm weryfikowałem i rzeczywiście te spółki, które on wyznaczał, rzeczywiście miały takie wzrosty. No i prawdopodobnie, jestem wręcz pewien, że takie zwroty mniej więcej powinienem otrzymywać. Tak więc ja w to idę. Podzielcie się swoimi komentarzami, co wy o tym myślicie. Czy raz na miesiąc to rzadko, czy nie? Nie wiem. Jeśli chcecie, mogę coś tam, możecie zaproponować jakiś temat. Ja lubię ogólnie rozkminiać jakieś trudne tematy. Tak jak widzicie tutaj ten program To był bardzo duży wkład umysłowy, ale ja uwielbiam takie rzeczy. Uwielbiam i lubię się rozwijać w każdej dziedzinie. Żałuję, że tak późno w swoim życiu zacząłem interesować się giełdą i takimi finansami. I życzę, może jakaś młoda osoba to obejrzy i przejrzy na oczy i spróbuje, zainwestuje i będzie później po prostu miała w życiu łatwiej. Bo są osoby, oczywiście lepiej późno niż wcale, tak? To na pewno. Ale można wcześniej. Tak więc odcinki będą rzadsze. Przypuszczam, że może raz na 2 tygodnie, raz na miesiąc będzie taki odcinek, w którym będę przedstawiał mój aktualny stan konta. Będę robił zrzut ekranu z XTB, tak żeby będziecie mogli sobie zobaczyć, czy to, co mój program mówi, jest adekwatne do tego, co jest w XTB. Z tym, że mój program będzie tak bardziej dokładnie to wyświetlał z podziałem na transze, z benchmarkiem mojego portfela względem tych wszystkich indeksów i też pokażę jakiś skaner giełdy pod względem tego momentum. Ogólnie bardzo jestem zadowolony z tego softu i no wydaje mi się, że będzie mi bardzo dobrze służył też. Dodatkowo zrobiłem wiele symulacji historycznych i wyznaczyłem sobie takie parametry, które generowały statystycznie najlepszy zysk. I będę się nimi kierował, także troszkę zmieni mi się trajektoria parametrów. Nie będę mówił o tym, jakie to są parametry. Każdy ma swoje strategie, a zresztą to jest mój program i w sumie mało kto mógłby zreprodukować to, co ja w nim otrzymuję, bo to jest w sumie niepowtarzalny program i ten Advanced Equity Momentum z MyFunda działa inaczej i ten Advanced Equity Momentum z System Tradera również działa inaczej. Te symulacje, które mi pokazały te zyski, pokazują, że to działa i będę się tym kierował po prostu. Duży wkład. Mam nadzieję, że to mi się zaowocuje dużymi zyskami. Oczywiście były też, patrzyłem historycznie, takie kwartały, w których portfel osuwał się nawet o te 30%, tak więc to nie jest różowe. I też były też takie sytuacje, że przez półtorej roku było na minusie, że kwartał, później drugi kwartał, trzeci, cały czas minusowało, ale później pojawiały się takie kwartały, albo w ogóle nic nie było zysków, bo wszystko było w gotówce. Ale też były takie kwartały, w których poszło na przykład 60% do góry. Tak więc tutaj kwartały, nie lata. Tak więc w ciągu całego roku to było o wiele, wiele więcej, tak? Tam 90-80% gdzieś około. Tak więc no będę się tym kierował. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Ta moja strategia no, wychodziła blado przy tym, co te symulacje pokazywały. Chciałem pochwalić się, że udało mi się dzisiaj zaprogramować taką fajną funkcjonalność, która zaoszczędzi mi też sporo pracy, bo tak jak do tej pory w poprzednich odcinkach widzieliście, że ja zestawiałem sobie trzy transze, sumowałem te ilości, ile w każdej transzy mam jakich spółek, bo mam jedno konto IKE, nie mam trzech, nie można mieć trzech kont IKE, ale mam trzy transze i teraz muszę sobie obliczać, do tej pory przynajmniej musiałem sobie za każdym razem obliczać, ile dana transza ma czego, no i ile sumarycznie mają wszystkie transze danych spółek. I teraz jak dokupywałem następną transzę, to musiałem sobie obliczyć, ile tak naprawdę muszę sprzedać z tego, co już mam i jakie spółki muszę sprzedać i też jakie spółki muszę, akurat to już miałem, jakie spółki dokupuję w danym rebalancingu. No i też w przypadku, gdy spółka już istniała w poprzedniej transzy, powiedzmy kwartał temu, no to ja nie będę jej sprzedawał i kupował ponownie, no bo to jest bez sensu, to jest bezsensowna praca, tylko po prostu dokupię bądź sprzedam tą różnicę, tak? No więc napisałem taką funkcjonalność, która robi to za mnie. Ona oblicza mi zestawienie wszystkich akcji, które mam i przy każdej z nich piszę, ile jest aktualnie, ile jest do kupienia, a ile jest do sprzedania.
I z tego widoku pokażę Wam później. Na razie nie chcę się chwalić, jakie tutaj akcje kupuję. Będę to robił z opóźnieniem. Pokażę Wam ten widok i zobaczycie, no, że to jest proste i zaoszczędza mi liczenia. Raz napisany program będzie mi służył tak długo, jak będę stosował tą strategię, a z mojego punktu widzenia będę ją długo stosował, bo zaoszczędza kupę czasu po prostu. Ten czas, który poświęcałem na analizowanie giełdy, na analizę tych raportów kwartalnych, na obserwację giełdy, na te wszystkie informacje, które przychodziły do mnie, na obserwowanie, czy ta spółka spada, czy rośnie, czy jest jakaś tutaj fundamentalny krach jest w tej spółce. No to ten czas poświęciłem na pisanie tego programu. Jak już ten program napiszę, no to on mi zaoszczędzi z kolei kolejny czas, który poświęcałem już na samą tą strategię Advanced Equity Momentum. Tak więc mam tą funkcjonalność, która będzie mi pomagała w rebalansowaniu i tak jak obserwowałem, bardzo fajnie to działa. Mam też funkcjonalność, która pokazuje mi, dzieli mi ten mój portfel akcyjny, te konto IKE na trzy transze. Mianowicie bierze sobie pierwszą transzę, bo wiadomo, że ja mam określone daty, w których kupuję. Będzie to zazwyczaj pierwszy tydzień miesiąca. No i biorę sobie od ostatniego dnia poprzedniego miesiąca plus tydzień. No i w czasie tego czasu jest to moje rebalansowanie. No i biorę sobie ten portfel, wszystkie i biorę sobie te transakcje, przepraszam, które wtedy wykonywałem. No i widzę, co dokupiłem. I na podstawie tego to jest moja aktualna transza. Już nie interesuje mnie, co sprzedałem, tylko co dokupiłem. I wtedy mam tą pierwszą transzę, miesiąc później kolejny, pierwszy tydzień biorę, mam drugą transzę i tak będę leciał dalej, dalej. Tak więc tak sobie skonfigurowałem ten program. I on mi ładnie wyświetla transze, jakie zyski mam z każdej transzy, także od razu obok pozycji zakupu jest też zysk Czy tam też aktualna cena tej spółki, tej akcji. No i można sobie wydewagować. No i też jest sumaryczne podsumowanie nad tabelką każdej transzy, które mówi mi, ile procent jestem w plecy albo ile zarobiłem. I to taki bardzo fajny, bardzo fajny widok. W sumie, przyznam szczerze, nie zaglądam już na XTB, no chyba że rebalansuję. Nie zaglądam też na Stocka. Dane aktualizują mi się systematycznie same. Tak więc no, mam ten odpalony program i on po prostu wszystko robi. I to jest super, czyli <laughs> oszczędność czasu to jest ta strategia, a kolejna oszczędność czasu to jest ten program. I w sumie ten cały czas mogę poświęcić zupełnie na coś innego. Tak naprawdę w tym momencie to nie mam w sumie zbytnio co Wam przekazywać, bo nie interesuję się już giełdą. To, co będę robił, to będzie po prostu algorytm. On będzie mi wszystko wyznaczał, wyliczał. Jedyne, co się mogę z Wami dzielić, i taki jest mój zamiar, to jest po prostu stan mojego konta i jak ten algorytm działa. I to jeszcze będzie jedna zmiana, którą będę poczyniał. Mianowicie, jeśli algorytm tak naprawdę bierze cenę z zakończenia dnia, to ja będę się starał kupować i sprzedawać spółki właśnie na zakończenie tego dnia. Czyli jak najbardziej zbliżyć moją sytuację do tego, co mamy na tym właśnie w tych symulacjach. No i dzięki temu nie wiem, czy się zbliżę, czy się oddalę. Raz miałem taką sytuację, że akurat sprzedawałem Rainbow przy rebalancingu, no i ono później strasznie spadło, także tutaj akurat zyskałem. A była spółka, która spadała mocno, no i ja sprzedałem ją później, no i straciłem. Tak więc tu różnie bywa. Mi się wydaje, że to mniej więcej wychodzi podobnie. Także jak zamknę się w ramach jednego dnia, to też będzie ok. Ale będę starał się robić to po południu, po pracy na przykład. Przez te kilka godzin zrebalansować cały portfel. Tak więc zobaczymy. Do zobaczenia i do następnego odcinka. Jeśli chcecie, oglądajcie. Do zobaczenia. Hej!